Panie Piotrze, a nagramy wydanie samochodu, co? Bo jest takie fajne, ciekawe. Możemy? Dzień dobry. Kurde. To witamy serdecznie. Piotr. Piotr
Piotr Józefowicz.
i pan Wiesław. Słuchajcie, przyjechał pan do nas, w sumie namówił mnie pan, żeby zrobić panu szybką usługę w pana samochodzie. Jakim?
W Volkswagenie T5, California, rocznik 2005.
Czyli auto ma 20 lat.
Tak.
Ale jego sympatyczny kolega przyjechał. Czym pan przyjechał do nas?
Też Volkswagenem, tyle że T4 Multivan z 96 roku, jeden z pierwszych modeli.
Ile lat? Jaki przebieg?
A 300 z czymś, 320, 330 tysięcy.
I co, cały czas w serwisach stoi, bo się psuje?
Nie, jeździ, po prostu jeździ.
Te T4 to są atomowe. A jaki silnik?
No i mam nadzieję, że to jest dopiero 1/3 przebiegu.
102 konie, 2,5 litra diesel. Prawdopodobnie coś dłubnięty.
Nie wiem, ale ma bardzo mocny silnik i bardzo szybko się zrywa przy każdym przyspieszeniu, więc myślę, że może coś być. No chyba że Niemcom się coś udało zrobić od razu dobrze.
Może tak być. Czyli za swoim kolegą nadąża panu, a tam jest 2,5 litra, 160?
Nie, nie, tyle nie ma, 120.
102, nie, 120. 120 koń, tak, też 2,5 litrówka. No dobra.
Tutaj teoretycznie 102, nie?
Aha. No dobrze, to co, idziemy do samochodu? Bo jest samochód fajny, ciekawy.
No, proszę bardzo.
Dla mnie też to była ciekawostka, że mogłem zobaczyć po 20 latach, jak wygląda samochód, jak wygląda namiot, a on już, kurde, tam trzeba było już powoli myśleć, żeby znaleźć część zamienną.
I jak wygląda właściciel, nie?
A właściciel wygląda fantastycznie, także chodźcie do auta, idziemy. A my dzisiaj mamy fajny dzień, bo w sumie idzie nam na zakładkę.
Dużo, dużo aut. Aha.
Witam, witam kolejną gwiazdę naszego odcinka. <laughs> Poczekasz chwileczkę. Słuchaj, zapraszam na kawę do Gosi, idź, rozsiądź się, bo twoje auto jeszcze jest w rozsypce, nie? Także spokojnie. Piękny dzień, nie pada. Także, panie Piotrze, a nie, to może jeszcze zobaczymy, o, tu zobaczymy po drodze tą T4.
To jeszcze twój będzie Wiesiu też.
Próbowałem namówić pana Wiesława na dach. Panie Wiesławie, ale pan stwierdził, że...
To znaczy generalnie mam zasadę jedną. Samochód ma być taki, jak był fabryczny, więc żadnych przeróbek nie robię w środku. Jak ktoś tam namawia na robienie szafek, czegoś tego, to absolutnie. Są udogodnienia zrobione, w nim oczywiście, własnych pomysłów najczęściej, ale takie, że wymagają 5 minut demontażu i auto dalej jest takie, jak było fabryczne.
Rozumiem, że serce by się panu krajało, jak my byśmy kroili ten dach.
Dokładnie. Nie daj Boże o wierceniu dziury jakiejś albo coś tak dalej.
Panie Piotrze, to może tu przejdźmy, co?
Tak.
Z tej strony.
W ogóle auto wygląda bardzo ładnie, nie? To, że jak pan przyjechał, to stwierdziliśmy, że jest takie... Kurde, ono się ładnie trzyma, ale pan mówi, że tam jakieś małe poprawki lakiernicze były.
Były.
Delikatnie. Ale teraz co, wygląda lepiej?
No wygląda, bo jest wszystkim umyty.
<laughs>
<laughs> I ładny napis z boku. Tak.
Namawiałem, pan tak nie do końca, tak widziałem, był zadowolony z tego mojego pomysłu, ale teraz co finalnie?
Bardzo ładnie wygląda. Super.
Cieszę się, że się panu podoba.
Nie ma problemów.
Ja bym chciał, żeby pan w ogóle zademonstrował naszym widzom, bo tu mamy jaki dach? Jak on jest otwierany?
Elektryczno, hydraulicznie.
I jako ciekawostka, to się panu ostatnio zepsuło, bo to widzów na pewno interesuje, bo te auta są dostępne na rynku, one jeszcze będą długo dostępne, te dachy są też cały czas jeszcze na tych samochodach.
Tak.
Panu się to zepsuło.
Tak.
Jakby pan mógł powiedzieć, jaki jest koszt takiej naprawy, bo to przyszły nowe części, czy one były regenerowane?
Nowe.
Nowe części. Dobra, to ja się zamknę, a pan powie, ile to kosztuje, żeby taki dach hydrauliczno-elektryczny się otwierał, jak przestaje działać.
No to, co teraz ostatnio zapłaciłem, było niecałe 5000 euro.
5000 euro,
W pobliżu.
czyli mamy 22 tysiące z hakiem. Gdzie tu jeszcze by się przydało już powoli szukać gdzieś namiotu, bo on już widać, że parę razy był mokry, zamknięty.
Owszem. On ma swoje latka. Też, ale to nawet nie był problem, ale no, on ma 20 lat i on już się trochę pojeździł.
Ma. I się trzyma. I on naprawdę jeszcze troszkę.
No ale wiesz.
Mamy dla pana taką magiczną sztuczkę przygotowaną. Specjalnie ściągnęliśmy znanego magika, który występuje w telewizji i w ogóle.
O Boże. <laughs>
Nazywa się Niemagiczny Dawid.
Ojej, ojej.
I jak się panu nie uda go po prostu przechytrzyć, to nie wiem, czy panu auto wydamy.
Aha.
Bo nie wiem, jakie on ma pomysły. Nieraz potrafi, nie wiem, sprawić, że kluczyki znikną. W ogóle właściciel znika.
No.
Tak potrafi sprawić. No i teraz właśnie oddam pana w jego ręce i dopiero będziemy mogli przejść do auta, jak sobie pan z nim poradzi. On przygotował jedną fajną sztuczkę, ale powiem, że pan sobie fantastycznie poradzi.
Okej. No, <laughs>
Dawid, cześć!
Dobrze. Witam serdecznie. Niemagiczny Dawid. Dzień dobry.
dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nasz zaprzyjaźniony czarodziej i magik.
Zgadza się.
I teraz przygotował sztuczkę. Ja próbuję przy tych sztuczkach być i wyłapać go i nie idzie mi. Spróbuję teraz.
Dobrze. Moi drodzy,
Może pan pomagać.
Nie, ja nawet w grze w wojnie się nie nadaję.
wszystkie karty są różne. Wszystkie karty są różne. Niech powie pan w dowolnym momencie stop.
Stop.
To będzie karta dla pana. Chce pan ją zmienić, czy nie?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Definitywnie? Na 100%?
Tak.
Dobra, proszę wziąć swoją kartę, pokazać widzom, mi nie pokazywać.
Do kamery. Okej.
Dobra. Pana karta, tak? Dobrze. Nieważne, proszę włożyć do środka. Dobrze. I teraz przejdziemy do drugiej części sztuczki. W drugiej części sztuczki będę potrzebował jednego rekwizytu z mojej walizki. Dobra.
Moi drodzy, będą to kajdanki. Ale spokojnie, pana nie będziemy skuwać, to mnie pan skuje.
O Boże.
I zrobimy w ten sposób. Pan zapnie w te kajdanki, ja pójdę do kampera pana, w 10 sekund uwolnię się z tych kajdanek, znajdę pana kartę, dobra? Możemy tak się umówić?
No możemy.
Dobrze. Był pan może kiedyś policjantem?
Nie.
Dobra, czyli...
<laughs> A kiedyś mnie zatrzymali pana.
Dobra.
Okej.
Tak, proszę przełożyć tutaj przez łańcuch. Ciasno, ale żeby krew mi dopływała.
Powiem, że takich rzeczy jeszcze u nas nie było.
Dobra, super. Bez przekręcania, bez przekręcania. Super, tylko... Dobra. Jedna ręka jest, teraz druga, odbezpieczamy. Kurczę, pan naprawdę sobie dobrze radzi z tymi kajdankami.
Okay. Może próbował pan w domu.
To pan se musi poradzić później.
No tak, <laughs> pan teraz, ja zaraz. Okej, dobra, w takim razie ja bym się udał do kampera.
Dobrze.
Wejdę tutaj dosłownie na 10 sekund. 10 sekund spróbuję uwolnić się z tych kajdanek i znaleźć pana kartę. I przy okazji nie zniknąć kampera.
No dobrze.
Dobra.
Dobra. Zamykać?
Tak, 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 proszę zamknąć.
Dobra. A gdzie on te karty w ogóle ma swoje wszystkie? Widział ktoś?
O, przemieszamy. Dobrze.
Za dużo osób patrzy.
Tak, stres. I raz, dwa. O, poleciało.
Patrz, jest.
O, patrzcie, to jest
Teraz jest.
No
to.
Teraz jest.
Pana Krzyż.
pięknie, pięknie. <laughs>
Brawo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję, dziękuję panu.
Dziękuję.
Niech kamper służy, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie Piotrze, zapraszam do kampera. Poszło panu tak fantastycznie, że musimy go niestety wydać. Jakby pan mógł zademonstrować, jak się otwiera taki dach? 20-letnie auto, czyli podejrzewam, że mało kto kiedy miał możliwość otwierania takiego dachu właśnie hydrauliczno-elektrycznego. I jakby Rafał pokazał naszym widzom, jak to się robi, jak ktoś sobie kupi takie auto. Ale zanim pan to zrobi, może pan zobaczyć, jak nam wyszło. A ja poopowiadam, co my tu robiliśmy. Pan Piotr do mnie zadzwonił, że przyjeżdża do Polski na wczasy, bo pan mieszka na stałe w Niemczech.
Tak.
Podsufitka nam troszkę pozaciekała, czyli zna się panu.
Z przodu
Przód nam pospadał, tu nam wszystko też wisiało, boczek się też odkleił.
tu już odchodziło, tak. Zgadza się.
Zrobiliśmy nowy materiał. Przy tego typu autach 20-letnim, gdzie naprawdę tam troszkę bo już zamokło, gdzie ta woda gdzieś tam się dostawała nam z przodu. Ta podsufitka, no już ona tam troszkę dostała. Żeby to oczyścić, wyczyścić, bo ten materiał się zrywa, trzeba tą gąbkę całą zerwać, zeskrobać dosłownie, osuszyć to wszystko, żeby to jednak trzymało po tej naprawie. No i tu nam się tak to udało zrobić przez w sumie ile? 2 dni.
No od czwartku do dzisiaj, nie?
No, półtorej dnia.
Półtora.
Tak.
Półtora.
I na pierwszy rzut oka, jak to się panu podoba?
Bardzo.
Jest czysto, widzę, tu wszystko pasuje. Myślę, że jak tak będzie trzymało, to nie mam pytań.
Ha! Tak jakby pan teraz pokazał, jak to się otwiera.
<laughs> Bardzo prosto, jak działa, to bardzo prosto, muszę tylko zmienić pozycję.
Tak. Aha. Tak, a tutaj nasza firma lakiernicza zaprzyjaźniona, jakby się czego Rafał powstrzymał, bo to jest auto, które potrzebujemy, bo to jest ten uszkodzony.
Uruchamiamy stacyjkę i zapalamy silnik, bo według instrukcji tak powinno być, że silnik powinien pracować.
Aha, czyli musi być, ale... Okej.
Następnie tu przyciskamy ten przycisk, szukamy sobie tu pozycję, gdzie jest dach
I... Ausfeldach.
i szukamy pozycji na otwieranie dachu.
Okej.
Przyciskamy ten przycisk i czekamy.
I trzymamy, tak?
Tak.
Okej.
Powinno się też otworzyć okna, żeby on umiał nabrać powietrza, bo on po prostu działa jak gdyby tłok, który wciąga wtedy powietrze, więc powinno się otwierać okna, żeby nie miał oporów.
Powietrza. O, widzi pan? To jest...
No i teraz czekamy, aż się dach otworzy do końca. Ta pompka jeszcze chwilę popracuje i sama się wyłączy, no i dach jest otwarty.
I dach mamy otwarty.
Możemy wyłączyć silnik i możemy iść spać.
A. Dla mnie też fajne, ciekawe przeżycie.
Szybciej niż w T7.
Tak, no w nowym T7 mieliśmy na testach, sprawdzaliśmy, to dłużej to schodzi. Rafał, jakbyś pokazał w ogóle 20-letni namiot. Widać, że on już ma te 20 lat, ale jeszcze trzyma, czyli te materiały jakościowo one były bardzo dobre. Mówię, teraz trzeba było tam się powoli rozejrzeć za nowym namiotem. On jest fajny, bo on ma na kedrę wpinany, czyli tam do wymiany wiadomo, no to troszkę czasu zejdzie, ale
No to już jest parę takich, no ale wiadomo, po 20 latach to już można się spodziewać, że nie wszystko jest perfekt.
i auto ma przejechane
No, 239 tysięcy.
239 tysięcy. Ha! A tam nasza lalka idzie do schowania, stała sobie, akumulator się skończył. <laughs> No dobrze, czyli mamy tu jako ciekawostkę pokazaną otwieranie dachu w 20-letniej T5 elektryczno-hydraulicznie. Rafał, no ty, no zobacz, kilka przetarć, kilka dziurek, no ale to jak na 20 lat, na materiał. A impregnował pan go kiedyś czymś?
Namiot?
No?
Nie.
Nie. Nic, po prostu jeżdżę, korzystam.
Tak jak był. Tak.
Poleca pan takie auto? Czy by pan zmienił w ogóle? O!
Nie. Nie zmieniłbym. Bo on po prostu, ja go mam od początku, wiem, w jakich był rękach i poza tym słyszałem przynajmniej, że te nowsze jednak się lubią psuć. Przynajmniej jeśli chodzi o część tą samochodową, a to nie teraz tą część mieszkalną, ale silniki lubią już szybciej wysiadać.
Mhm. Mechaniczny silnik. No teraz troszkę inna jest technologia i ta ekologia chyba zabija te samochody trochę.
Jakie są przyczyny, nie wiem, <laughs> ale tak się mówi, nie? Że jednak nie są takie jakieś trwałe teraz te nowsze.
Auto naprawdę jest bardzo ładne, ono ma w ogóle fajny kolor, taki jest taki świeży, nie? Soczysty, takie.
Super.
No.
Panie Piotrze, dziękuję bardzo za skorzystanie z naszych usług. Pan skorzystał jeszcze z naszego domku nad jeziorem Wielkim Partęczyny.
Tak, mogę polecić. Bardzo ładne miejsce, bardzo wypoczynkowe. Super, tak, jak najbardziej.
Cisza, spokój. Jak wasze dziewczyny? Zadowolone?
Tak, również. Kolega.
A ryby? Już te były próby?
Dzisiaj się wybieramy wreszcie.
Jesteśmy przygotowani w 100%, tyle że nie chce nam się wychodzić z domu.
Pogoda była taka trochę...
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
Bo dobrze tam, nie?
Dokładnie.
Dobrze, widok na rybki jest, na kaczki jest, ptaszki śpiewają.
Pomost jest. To myślę, że nie raz.
Po co męczyć te ryby?
To my myślę, że <laughs> nie raz jeszcze mnie odwiedzicie.
Na pewno.
Być może.
Dziękujemy serdecznie.
Panowie, dziękuję bardzo za odwiedziny, za to, że wystąpiliście u nas na kanale.
Również. Nie ma sprawy.
I niech służy. I zapraszam na serwis do nas.
No, myślę, że jeszcze pojeździ.
Raz do roku na serwis może pan do nas wpaść, tak tydzień wcześniej chociaż się odezwać.
Dobrze. Teraz mamy czas.
Bardzo sympatyczni panowie, dziękujemy serdecznie. My już finiszujemy, jeszcze tylko dwa auta dziś wydamy i do domu. Dzięki bardzo i do zobaczenia, cześć.
I no, zobaczymy.
Tak.
Które już teraz się tam też wyłamały trochę.
A i one nie składają, nie wciągają namiotu do środka.
I wtedy trzeba zawsze trochę uważać, żeby tu... A to tylko jest kwestia...
Pan Piotrze, na emeryturze to ma się czas, można sobie spokojnie obejść, wszędzie poprawić, dotknąć. To jest piękne właśnie. I zamknęło się. Ładnie, pięknie. Dobrze, panie Piotrze, opanuję.
Tak?
Tak.
To muszę na to zwrócić, bo to jest nowe.
Opanujemy, ona tak to sobie, o. A, i się nie ułożyło jeszcze.
No ale i tak tydzień po naprawie i jeszcze działa.
Sukces!
Super.
Starczy czy jeszcze?
Co?
O, sekunda. Jest!
Jest pięknie.
I ja się na coś przydałem. No i teraz co? Elektryczno-hydrauliczne czy ręczne otwieranie i zamykanie? Przy tych nowych to jest jakieś 20 tysięcy więcej. No, to przemyślenia już Wam zostawiam. Zakończenie numer 3. Do zobaczenia.